Czy nie jest błąd?
Tam.
Ale
Nie ma.
Nie, na wrot.
Nic.
Nice.
Jest.
Możesz mi pomóc. Nice.
Się wycofywał.
Plecy.
Dwóch.
Tu smoke dałem. No, dobrze jest. Dobra, przychodzę.
Jest.
Leży, bierzcie tego typa masa.
Nice, dobra. Dwa na dwa.
Ładnie.
Czekaj, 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 czekaj. O, super mołotow. Ja pierdolę. Sejwujemy, Jubel. Uważaj. Po głowie był. Piszcie, że mówisz, ale...
Dobra, idę. Patrzę rampę. Essa. I co mówiłem, chłopaki? Idziemy przy...
B.
Ważniejsze woli.
Jubel Aim tutaj wycelował chłopa na sajdzie.
Nice. Twoja runda. Nice.
Nice.
Możesz na czas.
No i łatwo,
Nice.
Dobrze, Jubel, twoja
S K.
patrz.
runda, pięknie.
Jeden H P.
Daj killa, proszę.
Nice.
Bo siatka...
Szkoda, że na nich nie trafiliśmy.
Siatka podłużna, no. Jest, kurwa. Dobrze. Jest side.
Siatki.
No. Jest mid. Dobrze, Jubel. Jak...
Tym.
No, trochę tam. Ja sejwuję. To dawaj. Jest pode mną, jest.
Nice. A jeszcze jest chyba.
Nice.
Nice. Widzisz już.
Jeszcze jeden.
Jeszcze dwóch.
Kurwa. Pobity za czterdzieści dziewięć. Jeszcze jeden. Dobrze.
Pamiętasz?
Tak. A no.
Dead.
Wiesz, co jest jeszcze moje?
Berku, tutaj nie, a nie, nie, nieważne, nic nie mówię. Mylą mi się kurwa kolory.
Wszystkie dzieci na...
Jej, Sejwuj.
I rampa, chłopiec.
Spróbuj to zrobić.
Dawaj, jest jeszcze rampa, chłop. A nie, on jest po lewo nad tobą, nad tobą, nad tobą.
Rampa i nad tobą. Dawaj, Jubel.
Nice!
Dawaj.
Jezu, Jubel!
Nie zdążysz.
Na kosie, no szybciej!
Nie zdążysz, nie zdążysz.
Nie zdążysz.
Nice try.
Chyba.
Nie zdążysz na stówę.
Pierdolisz.
Jakby biegł na kosie, to by zdążył.
O, za mało.
No, Jubel to jest.